Małopolskich. Słyszymy marsz dziewiątego Pułku Ułanów. Szanowni Państwo, sekcja reprezentacyjna stowarzyszenia w składzie dowódca, dla nas rotmistrz Wojciech Brykner, a zawodowo major Wojska Polskiego. Na małopolskim twardym koniu Granit Boy. Na siwym ogierze czystej krwi. Na kontekście arabskim Artur Brzozowski. Trzeci jeździec to Tomek Krawiec na bardzo ciekawym i urodziwym koniu. To jest koń zdominowany krwią orientalną. Najwięcej zawiera w sobie araba szagi i stąd ma urodę. Oficjalnie małopolski. Jako czwarty w tej chwili w zastępie Daniel Antoszek na małopolskim Pagarcie. Koń miał się nazywać Persej, ale spóźniliśmy się trochę i ktoś w Związku Hodowców Koni piękną nazwę mu nadał. Pagart się nazywa. Szanowni Państwo, za Pagartem na arabskim wałachu Daniel Bergiel. Sekcję zamyka Tomek Wiatrzyk na klaczy rasy małopolskiej. To Blanka, jedyna klacz w naszej sekcji reprezentacyjnej. Szanowni Państwo, patrzymy na musztrę paradną. Są to elementy wyszkolenia formalnego, przypominające dyscyplinę ujeżdżenia. To też emocje i to też widowisko. Szanowni Państwo, mam taką propozycję, żeby oklaski niekoniecznie nazywać brawami, bo wiem, że nasze konie niekiedy na moje wibrujące R reagują. Szanowni Państwo, gdybym tak powiedział salwa. Dobrze.
Dobrze, więc takie brawa będą salwą. Szanowni Państwo, sekcja prezentuje się w umundurowaniu z okresu lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Te kurtki mundurowe nazywają się ułankami. Ułani są uzbrojeni w lance. Są to użytkowe, bojowe kopie lancy francuskiej, wytwarzane zresztą przez lubelską manufakturę. Salwo! Szanowni Państwo, lance zwieńcza proporzec. Proporczyk pułkowy w barwach dziewiątego Pułku Ułanów Małopolskich. To jest proporczyk amarantowo-biały z biało-amarantową żyłką. Tak to się zupełnie formalnie nazywa. Sekcja w szyku trójkowym. Szanowni Państwo, elementy, które były ćwiczone, ale trochę ułańskiej fantazji w tym jest. Szanowni Państwo, szwadron wykonał komendę prezentuj broń. Nie wiem, czy ja wspominałem o tym, chyba nie. Wrócę jeszcze do umundurowania. Umundurowanie także wykonała lubelska pracownia umundurowania. Salwo! I święty spokój, konie. Nie wszystkie, ale większość dobrze znosi moją zapowiedź i prośbę o oklaski. Szanowni Państwo, nasz pokaz składa się... A czym jest ten gest? Wachmistrz Piotr Majkut chce wylosować dwie osoby z publiczności. Czy są chętni?
Mistrz toru wybiera, ale ja, mając dobry ogląd na całość, mogę go wspomóc. Widzę bardzo aktywne dwie dziewczyny obok pana, który wspomaga ochronę. Mar, tak, wachmistrz także zawiesił oko. Nie wiem, czy pytał o pełnoletność, bo to jest potrzebne, by wziąć udział, ale pomoc. Salwo! Szanowni Państwo, odważne kobiety, jeszcze z torebkami, nieświadome tego, co się będzie działo. Ja Państwu opowiem. Nie mamy ze sobą specjalnych urządzeń, tak zwanych pozorników. Dlatego potrzebowaliśmy. Wachmistrz Majkut instruuje, jak należy trzymać pierścienie. Nasz pokaz składa się z części, którą Państwo widzieli. To jest musztra formalna. Przed nami, Szanowni Państwo, rotmistrz Wojciech Brykner. Salwą, Szanowni Państwo, chociaż to nie jest artylerzysta. Artur Brzozowski na arabskim kontekście. Koniu pełnym, czystej krwi, ale pełnym, temperamentnym, pełnym temperamentu, pełnym wigoru, na ogierze. Szanowni Państwo, salwa się należy. Przed nami Tomek Krawiec na polanie. Szanowni Państwo, wielka salwa dla dziewcząt, które trzymają pierścienie. Taki element oddawania pierścieni był ćwiczony. Wychodzi to major, fachowiec. Na zawodach i tak dostał jakiś chustów, pierścień wtrącony, dotknięty. Brawo! Szanowni Państwo, po stronie loży V I P to już są koledzy ze stowarzyszenia. Oni są obyci, ale salwa się należy. Brawo! Albert Romańczuk i Paweł Zastąpiła.
Salwa! Szanowni Państwo, Artur jest finalistą wielu zawodów e, militarnych. Artur lubi wyzwania. Kiedyś zdradził mi swoje marzenie, powiedział, że chce w zawodach kawaleryjskich startować na koniu arabskim. Do głowy mi wtedy nie przyszło, że zamierza startować na ogierze. Tomek Wiatrzyk pozbył się ułanki, to znaczy kurtki mundurowej. Salwą, salwą należy nagrodzić taki wyczyn. Wachmistrz Piotr Majkut nie boi się niczego, nawet takiego synchronicznego zbierania pierścieni.
Obraca się z trudu swego, dając chwałę Bogu z tego. Dziękując czasem
Szanowni Państwo, bojowe użycie lancy widzieliśmy. Przez chwilę zatrzymam się na koniach, bo widzą Państwo zdolność użytkową rasy małopolskiej. To klacz Blanka i Tomek Wiatrzyk. Szanowni Państwo, taka kaskaderska sprawność na koniu nazywana jest zwykle dżigitówką. Salwą!
Jak ja, kiedy mnie koń
Oglądać?
Ale były emocje. Artur się przymierza jedynie. Brawo. Yy, salwą oczywiście, salwą! Szanowni Państwo, muszę wyjaśnić, że myśmy byli przygotowani na to, żeby ustawić uchwyty do tych łus, które ści- ścinają koledzy. Natomiast podłoże jest pod spodem solidne. To jest konkret. Blanka rasy małopolskiej. Nasza sekcja dziś jest zdominowana końmi małopolskimi. Granit małopolski, Pagart również i Blanka. A w Polanie też sporo. Jeszcze wielka salwa dla odważnych, pozorujących cel.
Kotły w bębny zabębnili, zabębnili, na wojenkę zatrąbili, zatrąbili.
Bardzo nas cieszy, że Artur i Kontekst znajdują
Brata powrócę ja za trzy lata, za trzy lata.
tyle sympatii, uznania, że te salwy pojawiają się
Półtora już
spontanicznie.
jadą z pola, jadą z pola. Witam, witam, panowie, panowie, daleko brat na wojnie, brat na wojnie.
Szanowni Państwo, ja tylko przypomnę, że Artur poprzednio
W czystym polu, w czystym polu leży sobie
walczył razem dzielnie z klaczą rasy małopolskiej.
prawą nóżkę ma w krzemieniu.
To była historia. A dziś na arabskim kontekście. Szanowni Państwo, nasz pokaz powoli dobiega do końca.
Konik jego wedle niego, wedle niego grzebie nóżką, żałuje go, żałuje.
Przed nami jeszcze runda honorowa.
Swego
Ach, będą skoki.
na
Nie wiem, co na to organizatorzy, ale jak już lanca jest w uchwytach, w stalowych dłoniach,
wrony, kruki.
niech poczyna. Salwa!
Lepiej w domu iść za pługiem, iść za pługiem, niż na wojnie, szlakiem długiem, szlakiem długiem. Bo na wojnie pięknie chodzą, pięknie chodzą po polach.
Szanowni Państwo, pod lancą leżał dzielny, wszędzie znany Bachmistrz Majku, Artur Brzozowski i Kontekst. Salwy zasłużone. Szanowni Państwo, nie wiem, jak długo Artur pracuje z kontekstem, ale jestem pod wielkim wrażeniem, bo to była jazda. Ostatni weekend sierpnia, obchody dziewięćdziesiątej dziewiątej rocznicy bitwy pod Komarowem.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie.